Hejka, kochani! Dzisiaj mamy takie pierwsze uroczyste Q and A. Przestań się ruszać. E, dlatego, że jakby wcześniej było na live'ach, na shortsach albo w komentarzach wam odpowiadałam. E, a dzisiaj zrobimy takie długie, e, pełnometrażowe e, Q and A. Mam trzydzieści, trzydzieści pytań, e, które mogliście zadawać. E, jeśli będą jeszcze jakieś mocne pytanka, no to je dołożę i później nagram jakby part dwa i to zmontuję. Mam tutaj karteczkę, no i zaczynamy. Mm, od pierwszego pytania. Ile masz chychy? A więc aktualnie mam sześć hobby horse'ów. E, patrzę się na moją stajnię. E, Kalifornię, Emeralda, Frugo, Sparkle, Carino i Lady. E, może wam tutaj gdzieś wstawię zdjęcie, ale nie wiem. Jazda konna czy hobby horsing? Jednak jazda konna, bo jednak bardziej to lubię. Em, hobby horsing to jest taki mój drugi ulubiony sport. E, naleśniki na słodko czy na słono? To już jest takie bardziej prywatne, em, no ale e, na słodko. E, czekoladki Merci czy Lindor? Lindorki, o... Tak. Serial czy, serial czy film? Aktualnie wciągnęłam się bardzo w pewien serial, e, więc aktualnie serial, ale to nie ma dla mnie znaczenia. Ważniejsza jest fabuła. E, oklep czy siodło? Lubię raz na jakiś czas pojecha- pojeździć sobie na oklep, ale jednak siodło lepsze moim zdaniem. Długopis czarny czy niebieski? Wizualnie czarny. E, ja aktualnie używam dwóch naraz. Na różnych przedmiotach różne, więc... Ale wolę wizualnie czarny. E, sok jabłkowy czy pomarańczowy? Pomarańczowy. <laughs> Uwielbiam. Woda gazowana czy nie? Nie. E, czy planujesz zakup jakiegoś chychy? Siódmego? Raczej nie. Natomiast jak będzie jakiś mój dream horse na sprzedaż, e, to pomyślimy. Oczywiście wszystkie pytanka zadawaliście wy. E, dlaczego jesteś na wózku? I jakby nie będę tutaj opowiadać całej historii, e, ale miałam wypadek na nartach, to jest taki skrót, a jeśli byś, a jakbyście chcieli obejrzeć, to dokładne, to jest live, gdzie mówiłam o tym, tutaj wam dam screena i też jest shorts, na którym tłumaczę. E, wiek. I tutaj dostałam tylko pytanie o wiek. Tyle. E, więc zależy kogo, czego wiek. Eee, a na przykład wiek mojego kota, Ravena, tutaj zdjęcie, to dwa latka. <laughs> Wiem, że nie o to chodziło, ale... Eee, co w twoim życiu jest najważniejsze? Bardzo dobre pytanie. Myślę, że zaufanie. Bo bez zaufania to nic.
Cała historia wypadku. Jak mówiłam, o wypadku nie będę bardzo tutaj mówić, bo to było bardzo długie. Natomiast miałam wypadek na nartach, to nie była moja wina. Wypadek spowodowała osoba trzecia, bo pan jechał sobie, to był taki wąski, naprawdę wąski, stromy kawałek. I to nie była główna trasa, tylko tam była gdzieś poboczna, właśnie na nartach i jakby pan z małą córką, no mniejszą ode mnie, po prostu zatrzymali się na środku, po prostu. Jechali, jechali dość szybko i się zatrzymali na środku. I wiecie, ja miałam odległość, ale jednak nie da się do końca wyhamować, więc wjechałam w siatkę. I mi się kolano wykrzywiło, no i tak dalej, i tak dalej. E, masz drugą połówkę. Niestety, niestety, nie, nie mam. E, zrobisz e, spotkanie z widzami? Bardzo bym chciała. I zastanawiam się, czy na dwa tysiące subskrypcji to nie będzie taki specjał. Jak masz na imię? Mam na imię Nina. N I N A. Lubisz chychy? Jak jeszcze ktoś nie zauważył, no to tak, lubię chychy. E, lubisz Katę Shelby? E, lubię, lubię. Ja jestem dinozaurem na jej kanale, bo od samego początku oglądam. E, lubisz Stefaxa? Przepraszam, nie wiem, czy tej nazwy P L. Lubię, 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 lubię. E, jaki masz sprzęt dla koni? Takich prawdziwych w sensie. E, no to mam kantar, e, gdzieś tam leży, e, uwiąz i czaprak. Więcej nie potrzebuję, bo moja trenerka wszystko ma, co nie? E, największe marzenie? Myślę, że własny koń. E, spadłaś kiedyś z konia? Oczywiście, chyba pięć, sześć razy? Coś takiego. E, na jakim etapie jazdy konnej jesteś? Aktualnie nie jeżdżę, ale przed mm, wypadkiem skakałam pięćdziesiąt centymetrów. Udawałaś kiedyś, że jesteś chora, żeby nie iść gdzieś? Raz czy dwa? Raz czy dwa niestety robiłam, ale nie polecam wam tak robić. Nie polecam. Ehm, gdzie ja byłam? Wywaliłaś się kiedyś na chychy? Oczywiście i to nie raz. E, najgrubsza akcja, jaką odwaliłaś na chychy. W tym momencie nie jestem chyba w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale mocna była, jak w szkole sobie skakaliśmy przez ławki. Albo na angielskim. O tak, na angielskim, jak ustawiłam pomiędzy dwa krzesła flet. Flet mój. I przez flet skakałam, a między nogami miałam długopis.
Przepraszam. Dobra. Mm, Stefaxa czy C C P L? E, C C P L. Pozdrawiam Hawankę. E, trzydzieste. Skok z bungee czy zapalenie więzadła? I ogólnie skok z bungee. Ja mam taki plan, że kiedyś chcę skoczyć z tego bungee, natomiast mm, jeszcze nie teraz. Nie wiem. Kiedyś na pewno bym chciała. Znaczy, chcę i nie chcę, bo ja mam trochę lęk wysokości, ale na pewno wolałabym skoczyć z mm, bungee ni- niż mieć kolejne jakieś rzeczy z nogą. E, jednak bym wolała skoczyć z bungee. Ja się z wami żegnam. Bye!